Dzień dobry, dzisiaj... Znaczy dzisiaj, jutro wybieram się do Ikei, dlatego przymierzam dzisiaj sobie, jakby tu założyć maskę, żeby ich wkurwić i żeby się znaleźć na pudelku. Sytuacja jest taka, że gdybym tak wszedł w masce do tej Ikei na przykład, prawda, to oni mogliby wtedy przymknąć oko na to, że nie mam maski, prawda? Wykazuję dobrą wolę. Poza tym zawsze można założyć maskę inaczej, nie wiem, ludzie zakładają u nas, nie wiem, na chirurga chodzą w tych maskach, prawda? Można też na piekarza na przykład założyć maskę i to też bardzo fajnie <laughs> wygląda, zabawnie. Można, różne są sposoby, nie wiem, na proce, przepraszam, poleciała. Jeżeli się założy jakkolwiek, o, na skazańca na przykład, tylko to wtedy trzeba z osobą towarzyszącą iść, żeby się schodów nie wypierdolić. Naprawdę, jak się założy tą maskę jakkolwiek, to się wykazuje dobre chęci. Jak się zakłada maskę tak, no to wiadomo, że liczy się z tym, że wyląduje w szpitalu. Ale jak się idzie bez maski do Ikei w ogóle, to człowiek zakłada prawdopodobnie tylko to, że wyląduje na pudelku. Najpierw przynajmniej. O, można na przykład sam nos zasłonić, żeby nie czuć tego smrodu, który w Ikei został po ostatniej akcji. Zawsze jakoś można wyjść z twarzą, że tak powiem, bez maseczki. A gorzej jak ktoś wychodzi, prawda, z Ikei bez twarzy i bez maseczki. Dziękuję bardzo, tyle miałem do powiedzenia w tej materii, bo się nie znam. Chciałem wam jeszcze powiedzieć tylko, że jestem w Kielcach, właśnie przepiękne Kielce. Tak sobie wyobrażam Kielce <laughs> i dzisiaj wieczorem koncert w Amfiteatrze Kazieni, a w telewizji szóstego was zapraszam do tego, do telewizorów. Aha, jeszcze informacja dla patronów. Specjalny film zza kulis oczywiście czeka na naszym tajnym, że tak powiem, facebookowym, zamkniętym y, tym świecie. Tam jak to się nazywa, to takie coś, co my tam mamy, ten... <clears throat> Grupa zamknięta, o. <laughs> To na naszej grupie już film na was czeka. Dziękuję bardzo, miłego weekendu wszystkim życzę. Jutro nie będzie filmu, bo będę zmęczony po dzisiejszym występie. Prawdopodobnie.